Hejka! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się oto tą częścią miasta.
Zaczniemy od tej kamienicy, którą już z Marcinem zbudowaliśmy. No i chyba najpierw zaczniemy, jak to wygląda od zewnątrz. Że zaczniemy od minifigurek, jakie tu ustawiliśmy. Mamy tutaj jakiś pościg, policjant ściga złodzieja. Tutaj jest kilka ludzików, sobie idzie ścieżką. Tak, wytajlowaliśmy. Tutaj jest ścieżka rowerowa, jest reporterka. No i mamy tutaj jeszcze krzesełka różne, stoliki, ponieważ na dole tego budynku jest, w sensie jest w planie pub, który jeszcze nie jest zrobiony.
No, środek pusty, ale na zewnątrz jest.
Jeszcze tam coś trzeba poprawić, ale pewnie będzie dobrze. Więc chyba przejdziemy do góry tego budynku, do mieszkania.
Wnętrza budynku wyglądają tak. Tu mamy kuchnię, tu mamy łóżeczko. Nie pytaj się, co to za dziura, ale po prostu nam nie wyszło.
Pewnie dorobimy tam ścianę jakąś.
Tu jest kibel, łazienka. Tu mamy jakąś szafeczkę, akwarium.
Jeszcze nad łóżkiem jest tutaj lampka. Ten tu element. No są jakieś roślinki. Tu jest taka trochę źle zrobiona, ale ważne, że jest toaleta. Jeszcze jeszcze szafeczki jakieś.
Nie ma jeszcze drzwi wejściowych. Ale mamy na dole drzwi do pubu.
Mamy schody tutaj. O, tutaj ciężko będzie pokazać, ale są drzwi. Są schody zrobione na górę, żeby wejść do mieszkania. No w środku było trochę ciężko zrobić.
Ale się udało.
Jak tam ma być pub, ale się udało. No i to chyba tyle tej części tego budynku.
Tej części.
No i chyba przejdziemy do tej części. Tu chcemy postawić remizę strażacką.
I przedstawię wam jeszcze jedną aktualizację, czyli kapliczkę. Tutaj dodaliśmy straż pożarną. Już się tu znajduje samochód strażacki i to chyba mi się wydaje będzie idealne miejsce na tą instytucję.
Nie zwracajcie uwagi na ten bałagan z tyłu. To wszystko posprzątamy i tutaj na tym całym stole będzie piękne miasto. Tutaj możecie już zobaczyć.
To już pokaż tą kapliczkę.
Tu już wszystko stoi i tutaj przejdziemy. Tutaj, o, jest kapliczka, już możecie zobaczyć.
O.
O tak ona wygląda. Tu taka jakby ale ścieżka.
Jest jakaś wieża, ścieżka jakaś jest zrobiona. Tu są trochę pustki w środku, ale może dorobimy.
Ale będzie ładnie.
Jeszcze
W kolejnym odcinku po prostu zobaczycie taką w 100% gotową kapliczkę. A tu już dobra.
A tak się prezentuje całe miasto z góry na razie. Tam będzie z tyłu zajezdnia, tam gdzie widzicie te pociągi i tak dalej. Jeszcze dostawimy szpital. No i to chyba będzie tyle. Także do następnego odcinka. Pa!
Pa!